Nie ma, nie ma Jarka Stańka, który przygotował tę choreografię, ale jest jego asystent Karol Pruciak. Michał Materla! Michale, chodź tutaj.
Proszę Państwa, kiedy rok temu była premiera Lolity, to mówiłem, że Sylwia nie musi jechać do Hollywood, bo tu jest Hollywood. A dzisiaj mamy tu Paryż. Coś wspaniałego, mistrzu Adamie, ale te kwiaty złożę twojej asystentce. Gdzie jest Marta? Marta! I na koniec chcę powiedzieć to, co mówią Francuzi. La vie est belle, les femmes sont chères et les enfants faciles à faire. Życie jest piękne, kobiety są kochane, a dzieci łatwe do robienia.
Andrzej Marecki zapowiedział, że czeka nas bardzo piękna noc zatem, prawda? Będziemy mieli dużo roboty. Michale! E, szanowni panie i szanowni panowie, dziękujemy, że byliście z nami na tej pierwszej premierze w tym sezonie, e, który właśnie rozpoczynamy. Bankiet będzie tu na foyer i będzie u góry i wszędzie, więc zostańcie z nami, a warto zostać, no cóż, rzeczywistość jaka jest, każdy wie, więc bawmy się. <laughs> Może to będzie przyjemniejsze. Kochani, chciałem powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. drugiego września mija osiemdziesiąt lat od pierwszego wieczoru teatralnego, który odbył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, drugiego września. Tu, w tym teatrze, w tym miejscu. I był to pierwszy improwizowany wieczór teatralny przygotowany przez obecnych wtedy artystów. My to upamiętniamy spotkaniem z aktorem Danielem Liskowackim we wtorek o dziewiętnastej, ale w sobotę i w niedzielę przygotujemy, przygotowujemy specjalny koncert z tej okazji z, z Neapolis Baltic Orchestra i z naszymi artystami. Mam nadzieję, że nie zawiedziecie nas i będziecie wszyscy.